Witam wszystkich serdecznie. Chciałbym przedstawić Wam króciutki film z przygotowań do zakładania mojego nowego akwarium sto trzydzieści litrów wykonanego ze szkła Opti White o grubości dziesięć milimetrów. Tak jak widzicie, z tyłu mam już wklejone tło koloru czarnego firmy Juwel, wklejone za pomocą kleju tejże firmy. Powiem, że wkleja się to naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo szybko. Nie ma żadnych pęcherzy, więc naprawdę polecam tą metodę, jeżeli ktoś chce wkleić sobie tło. Do filtracji w tym akwarium będę używał filtra kubełkowego Oase trzysta pięćdziesiąt termo z grzałeczką. Zastosowane w nim złoża filtracyjne, oczywiście Matrix, Denitratę, w późniejszym czasie Purigen, no i oczywiście w środku gąbeczki o odpowiednich grubościach i porowatowościach. Przygotowany też mam zestaw C O z butli ciśnieniowej, nad którego pracą będzie pilnował komputer Makro P H. W celu łatwiejszego w przyszłości odpinania filtra szybko złączki oraz pompa, która będzie nam służyła do cotygodniowych podmian, żeby to sprawnie, szybko było wykonane. Przy zakładaniu nowego akwarium pokusiłem się o zastosowanie lampy U V. Oczywiście będzie włączana w miarę potrzeby w przypadku ewentualnych zakwitów. Planuję ją używać maks dwie trzy godziny dziennie. W takim przypadku, jeśli będą problemy, jeśli nie, będzie ona po prostu wyłączona. Na tym etapie uważam, że przy docinaniu przewodów, przy zakładowa-, przy zakładaniu nowego akwarium Można pokusić się o to, jest to łatwiej niż później przerabiać cały zestaw z filtrem. Podłoże oczywiście na spód Mineral Power Sand, na którego pójdą bakterie od A D Y, bakterie Stability oraz minerały. Podłoże, jakie wybrałem, jest to podłoże Controsoil w dwóch granulacjach, w grubszej oraz w tej dostępnej mniejszej granulacji. Oczywiście jakiś sprzęt do podstawowej pielęgnia-, pielęgnacji, zestaw do nawa-, do nawożenia roślin. Oczywiście też na start, później musimy uzupełnić go o kolejne składniki. Z uwagi na to, iż akwarium to będzie na wodzie R O, mineralizator wody R O od Qualdropa, łatwy w użyciu, fajny zestaw, od razu ze strzykaweczkami, więc myślę, że będzie się to bardzo świetnie dozowało. Oczywiście zestawy testów, miernik T D S-u, miernik P H, żeby można było od razu sobie zmierzyć wodę tą z R O, przygotowaną do podmianek. Więc myślę, że tak na początek, na start jakiś zestaw jest, e, przygotowany. O, oczywiście tutaj jeszcze mamy już w akwarium założony dyfuzor, przygotowany, wygięty. Bardzo fajnie się to wygina, więc polecam także.
Natomiast jakie efekty zakładania tego akwarium, przygotowania aranżacji, sadzenie pierwszych roślin zrobię na kolejnym filmie, który postaram się w trakcie tych realizacji przygotowywać, co jakiś czas udostępniać, żebyśmy mogli sobie patrzeć, jak ten zbiornik zaczyna żyć, pracować. Na razie dziękuję za obejrzenie i polecam się na przyszłość.